Witam. Dzisiaj Tadziu obchodzi 70., czyli urodziny swoje, a tak na marginesie to piękny wiek, żeby wreszcie odpocząć przy gołębiach. Bukiet kwiatów od Ryszarda z pewnością umili dzień, no oraz kadra, którą podsyła synek. Czyli synek jest z osoby, <laughs> zamówił grupkę żniwiarzy, czyli tych, które zdobywają pierwsze nagrody. Inaczej mówiąc, koszą pierwsze nagrody. A więc to jest grupka gołębi wywodząca się z linii Flora Vervoorta, czyli krótki i średni dystans. Linia Tineke 5000, najlepsza gołębica na świecie. O, białe piórko, czyli to jest fenotypu idealny. Te gołąbki wywodzą się z gołębnika hodowlanego. Tam posiadam około 100 sztuk Vervoortów. Jako ciekawostkę podam, że one się dowolnie parują między sobą. Tutaj zarysowane szpakowaty kolor, lekko szali, czyli tam linia tych Jansenów się pokazuje. I jeszcze jeden. Te Vervoorty oświeżam zarówno Vandenabeele, jak i Heremansem oraz Jansenem, by cały czas pobudzać. No a tutaj jeśli chodzi o tego, to będzie samiczka, linia Tineke, jak widać białe piórko tutaj, czyli już ciekawska świata, inteligentna. Ta samica szczególnie będzie się nadawać na loty 11,29, trzeba ją zapamiętać. <laughs> To jest to. A więc, Tadziu, wszystkiego najlepszego. Hoduj, lotuj, ciesz się życiem. Przyroda, kwiaty, gołębie, miłość, to jest to. Za chwilę pokażę Ci moją grupę już lotowanych gołębi, młodych tegorocznych. Zobaczysz, jak one wyglądają. Tymczasem.